Najskuteczniejszym sposobem na to, by doświadczać bezsenności, jest wieczorne i nocne rozmyślanie. Myślenie o rzeczach, o problemach, o sytuacjach, wracanie do przeszłości, martwienie się o przyszłość, czarnowictwo i nakręcanie się w tych myślach. Pół żartem, pół serio, zakazuję wieczornego i nocnego myślenia, bo w nocy nasz organizm produkuje chemię, która ma za zadanie nas straszyć. To było potrzebne, kiedy mieszkaliśmy jeszcze w jaskiniach, żeby nasz gatunek przetrwał, żeby w nocy coś nas nie zeżarło, żebyśmy sobie nie skręcili karku. Coś musiało sprawić, że będziemy siedzieć w bezpiecznym miejscu, w jaskini, przy ognisku. Okazało się, że najskuteczniejszy w tym jest właśnie lęk. W nocy każdy pomruk, szelest, trzask gałązki wydawał się straszny. Do dziś tak jest. W dzień pójdziemy na cmentarz, a w nocy już nie wszyscy. Dzieci boją się potworów spod łóżka, ale tylko nocą. W dzień nawet nie pamiętają, że tam były. Niektórzy boją się urzędów albo szkoły, najbardziej właśnie wieczorem. Rano jakoś to ogarniają. Dlatego zachęcam do metody, którą stosowała Scarlett O'Hara w Przeminęło z wiatrem, która mówiła: pomyślę o tym jutro. Rano wszystkie te rzeczy wyglądają zupełnie inaczej.